Wszyscy myślą, że jestem jego dziewczyną, ale jestem mamą jego kumpla. To było cholernie dobre. Mam na imię Elejnę, mam czterdzieści dwa lata. Jestem bardzo piękną kobietą, tak wszyscy mówią. Lubię dbać o siebie. Wyglądam na trzydzieści lat. Tak, to zasługa salonów piękności, botoksu, ale po prostu nie chcę się starzeć. Rozwiodłam się z mężem pięć lat temu. To było nudne małżeństwo, młodzieńcza głupota, wyjście za mąż dla rodziców. Mieszkam sama w trzypokojowym mieszkaniu. Czasami romansuję z mężczyznami, ale nie zamierzam ponownie wychodzić za mąż. Od dwóch lat nie pracuję. Mężczyźni sami mnie sponsorują. Nie jestem kobietą lekkich obyczajów, ale umiem manipulować mężczyznami.
Mam syna, ma dwadzieścia trzy lata.
Skończył studia i został w innym mieście do pracy. Ojciec jego kolegi ze studiów jest dyrektorem dużej firmy, pomógł mu znaleźć pracę. Syn dobrze zarabia. Po roku kupił sobie całkiem niezły samochód, wynajmuje mieszkanie i jeszcze przesyła mi pieniądze, choć nie proszę. Trzy tygodnie temu syn zadzwonił i poprosił, żebym przyjęła jego przyjaciela, z którym studiowali, dopóki nie znajdzie sobie mieszkania. Nazywa się Szymon, przyjechał tutaj na staż i szukał mieszkania do wynajęcia. Zgodziłam się, odwołałam spotkanie z nowym adoratorem i tak nie bardzo chciałam iść. Przygotowałam ziemniaki, mięso, sałatkę i kupiłam koniak, nie wiedząc, czy Szymon w ogóle pije. Syn podał adres, więc nie musiałam spotykać go na dworcu, wziął taksówkę i przyjechał do mnie. Spotkałam gościa w pełnym stroju. Lubię uwagę mężczyzn i nie mogłam sobie pozwolić wyglądać źle, więc ubrałam się jak na randkę. Kiedy Szymon, przyjaciel mojego syna, zobaczył mnie, oniemiał. Dzień dobry, nazywam się Szymon. Dostałem ten adres. Czy pani jest mamą Andrzeja? Zapytał zaskoczony. Dzień dobry, tak, nazywam się Elejne, jestem mamą Andrzeja. Pan zapewne jest Szymon? Co pana tak zaskoczyło? Zapytałam. Wygląda pani raczej jak siostra, wygląda pani bardzo młodo jak na matkę, powiedział Szymon. Było mi to bardzo pochlebne. Lubię takie komplementy. Zaprosiłam go do domu i usadziłam przy stole, gdzie jedliśmy kolację i rozmawialiśmy. Szymon okazał się zwykłym młodym człowiekiem, otwartym, wesołym i mądrym jak na swój wiek. Opowiadał o studiach z moim synem, o dzieciństwie, o dziewczynie, z którą się właśnie rozstał i że jest mu ciężko to przeżyć. Czas przy rozmowie szybko minął, pokazałam Szymonowi, gdzie będzie spał, i poszliśmy do swoich pokojów. Nie miałam żadnych złych myśli.
Następnego dnia wyszedł do pracy, a ja cały dzień zajmowałam się sobą, chodziłam z koleżankami do kawiarni i na zabiegi. Wieczorem wrócił z dwoma ogromnymi torbami jedzenia i zaproponował, żebyśmy znów usiedli i napili się za znajomość. Wypiliśmy, miło rozmawiając. Czas zbliżył się do północy, a Szymon cały wieczór obsypywał mnie komplementami. Gdyby był starszy, już bym się poddała. Oczywiście przyjaciel syna też był przystojny, ale nawet nie myślałam o tym, żeby coś z nim zaczynać. W żadnym wypadku. Znów rozeszliśmy się do swoich pokojów. W nocy obudziłam się, żeby napić się wody, i zobaczyłam Szymona w kuchni. To był całkiem dorosły mężczyzna, około sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, szerokie ramiona, muskularny. Był w samych bokserkach, najwyraźniej nie spodziewał się, że też się obudzę. Kiedy mnie zobaczył, uśmiechnął się i powiedział, że dręczy go pragnienie. Spojrzał na mnie, miałam na sobie koszulę nocną z głębokim dekoltem, potem spojrzał w okolice mojej piersi, życzył dobrej nocy i zaproponował, że odprowadzi mnie do sypialni. Wypiłam wodę i zaskoczona zgodziłam się. Odprowadzenie do sypialni nikt mi jeszcze nie proponował, ale już wiedziałam, jak to się skończy. On delikatnie odprowadził mnie do sypialni, parę razy specjalnie dotykając mojej piersi. Kiedy doprowadził mnie do sypialni, stanęliśmy naprzeciwko siebie i znaleźliśmy się na jednym poziomie. Nie zdążyłam się opanować, gdy pocałował mnie w usta, potem powalił na łóżko i połączyliśmy się w pocałunku. Drżałam w jego objęciach. Po chwili przeszyła mnie potężna drżączka i na jakiś czas po prostu się wyłączyłam. To były niezwykłe doznania. Alkohol mnie rozluźnił. Nigdy wcześniej nie miałam takiego doświadczenia z mężczyzną. Potem wzięłam prysznic, on też, poszedł do swojego pokoju, a ja do swojego. Rano obudziłam się o ósmej z lekkim bólem głowy. Uświadomiłam sobie, że przespałam się z przyjacielem syna. Na początku pomyślałam, że to mi się śniło. Wstałam, umyłam się i poszłam do kuchni. Po godzinie wyszedł Szymon, unikał spojrzenia, życzył mi dobrego poranka i powiedział, że wieczorem idzie oglądać mieszkanie i prawdopodobnie się wyprowadzi. Ja też unikałam jego wzroku. Jedliśmy śniadanie w milczeniu. Pierwszy zaczął rozmowę. Aleno, wczoraj bardzo mi się podobało. Przepraszam, że się nie powstrzymałem, ale dojrzałe kobiety to moja słabość. Nigdy nikomu o tym nie powiem. Jeśli pani chce, możemy to zapomnieć. Syn się nie dowie. To mnie uspokoiło. Wtedy znów okazał się mężczyzną, podszedł do mnie, złapał za rękę i pociągnął do sypialni. Nikt nigdy wcześniej tak ze mną nie postępował, ale bardzo mi się to podobało. Potem poszedł pod prysznic, podszedł, pocałował mnie, przeprosił, podziękował za gościnność i wyjechał. Pół dnia myślałam o tym.
I wiecie, podobała mi się ta noc, i to z chłopakiem, który mógłby być moim synem. Szymon się wyprowadził, mieszka w innym mieszkaniu. Ale czasami spędzamy razem czas. Jestem wolna, on też jest wolny. Kilka razy byliśmy razem w Egipcie. Nikt nawet nie podejrzewa, że mogłabym być jego matką. Dla mnie to kolejna przygoda, a dla Szymona zupełnie nowe doświadczenie. Jeśli spodobała Wam się ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Dubbing tego filmu jest wykonywany przy użyciu sztucznej inteligencji. Bardzo doceniam Wasze zrozumienie i wsparcie. Jeśli zauważyliście jakieś błędy, proszę, dajcie mi znać, abym mogła je poprawić w przyszłości.